Cześć, ja nazywam się Małgosia Machniewicz, a Ty słuchasz podcastu Pani od Zmiany, w którym dzielę się moją pasją, jaką jest wspieranie innych w rozwoju. Promuję taki sposób pracy nad sobą, który zakłada rozwój bez spiny, charówki i wyrzeczeń. Wierzę, że warto pracować sprytnie, a nie ciężko. I wskazówkami na to, jak można to robić, dzielę się w każdym odcinku. W tym odcinku moim gościem jest Artur Sójka. Cześć, Arturze.
Cześć.
Cześć. Słuchaj, zaprosiłam Cię do podcastu Pani od Zmiany, dlatego że będziemy rozmawiać o tym, co w życiu zmieniają kontakty między ludźmi. Także mam nadzieję, że dzisiaj trochę pogłębimy ten temat. Ale na początek oczywiście poproszę Cię o to, żebyś przedstawił się tak, jak chciałbyś, żeby słuchacze o Tobie usłyszeli. Powiedz trochę o sobie.
Zmieniam kontakty w kontrakty i uczę innych, jak to robić. A jeżeli ktoś chce wiedzieć, jak długo, w jaki sposób, dla kogo to robię, to zapraszam serdecznie na mój profil LinkedIn. Tam zainteresowani mogą się dowiedzieć zdecydowanie więcej.
No pięknie, no trzeba przyznać, że elevator pitch masz bardzo dobrze zrobiony. <laughs> Także to już widać, że jest Twoją mocną stroną. To jeszcze drugie pytanie, które zawsze zadaję moim gościom. Co ostatnio zmieniłeś w swoim życiu?
Ostatnio to jest pojęcie względne. Bardzo mi się podoba taka forma zadania pytania, bo pozwala mi powiedzieć o tym, co było tydzień temu, ale równie dobrze, co było dwa czy trzy lata temu. Więc ostatnio w wieku już bardzo dojrzałym, około czterdziestki, postanowiłem rozpocząć nowe hobby i zacząłem uczyć się grać na perkusji. Zawsze kochałem ten instrument. Gitarzyści są do bani, perkusiści pany, <laughs> oczywiście w cudzysłowie.
<laughs>
Gitarzyści są bardzo ważni, natomiast perkusja to był zawsze mój ukochany instrument i stwierdziłem po przeprowadzce z Wielkiej Warszawy do małego miasteczka, że czas na wiele zmian w życiu. Zacząłem grać na perkusji, zacząłem bardzo mocno się odchudzać z pomocą dietetyczki, zrzuciłem prawie trzydzieści kilogramów, więc ostatnio było dużo zmian.
Mm. O matko, to faktycznie, no trzydzieści kilogramów to bardzo dużo. To gratuluję.
No prawie dwadzieścia kilka.
Ojej, no ale to i tak już jest prawie trzydzieści. Dla mnie to ta, ta ilość jest naprawdę imponująca, także bardzo Ci gratuluję. No dobrze, to przejdźmy do tego networkingu w takim razie, bo to jest twoja główna domena. Powiedz może na początek, czym jest networking?
Tyle, ile ludzi, tyle definicji. Ja lubię się odwoływać do najprostszych, brzytwa Ockhama, prawda? Więc y, rozbijmy sobie słowo networking, pochodzące oczywiście z języka angielskiego, na dwa człony. Net, czyli sieć, i working, czyli praca. Chodzi oczywiście o pracę w sieci kontaktów. Net to nie dotyczy internetu, tylko dotyczy ludzi, którzy nas otaczają. Człowiek jest zwierzęciem stadnym, y, jak mawia Miłosz Brzeziński, więcej niż jeden to całość. Więc Ludziom je, są potrzebni inni ludzie i dlatego warto przyjąć to do wiadomości, a nie walczyć z tym. I skoro już to przyjmujemy do wiadomości, to warto w takim razie zadbać o to, żeby otaczali nas właściwi ludzie i żebyśmy mieli z nimi właściwe relacje.
Hmm?
O tym jest networking.
To, to od razu nasuwa mi się takie pytanie, ile to jest dużo kontaktów, bo często się mówi o tym, że w networkingu ważna jest ilość, żeby tych kontaktów było dużo. No to jakbyś miał tak streścić, czy ja już mam być dumna ze swoich trzy i pół, czy tam pięć i pół, czy, czy nie? No i co to są dobre kontakty? No bo te dwa parametry wydają mi się tutaj wyjątkowo istotne przy budowaniu sieci.
Jak mawiają na siłowni, najpierw masa, potem rzeźba.
Mhm.
Otóż nie będzie jakości, jeżeli nie będzie ilości. No co przez to rozumiem? To trochę tak jak w relacjach romantycznych. Jeżeli mamy pierwszą dziewczynę, chłopaka, jakkolwiek, no to myślimy, że to jest ta osoba już na pewno na całe życie. No ale skąd to wiemy? Nie mamy żadnego porównania i bardzo mało jest takich związków na całe życie z pierwszym partnerem czy partnerką. Potrzeba jest drugiej takiej osoby, trzeciej takiej osoby, czwartej takiej osoby i już po iluś tam osobach wiemy, czego tak naprawdę chcemy, prawda? No tak brutalne, ale niestety tak to wygląda. I podobnie jest z tymi naszymi kontaktami. Potrzebujemy jakiejś dużej, określonej bądź nieokreślonej liczby osób, ale po prostu większej liczby osób po to, żeby tutaj zadziałać zgodnie z dwiema naukami, a w zasadzie zgodnie z jedną, a wbrew drugiej. Ja uważam, że chemia jest ważniejsza od matematyki.
Mhm.
Czyli dzięki temu, że mam dużą sieć kontaktów, to mogę zauważyć, z kim mi bliżej, gdzie czujemy do siebie nawzajem chemię i na tych relacjach bardziej się skupić, a inne pozostawić jako kontakty. Dlaczego powiedziałem, że wolę chemię, a nie matematykę? Ponieważ bardzo częstym błędem w networkingu jest skupianie się na tym, kto ma wysokie stanowisko. Więc ja kalkuluję, że warto się trzymać z tą, z tą osobą, a nie z inną, bo ona dużo może. Tylko problem w tym, że jeżeli nie czujemy do siebie sympatii, no to nic się nie wydarzy, no nie będzie nic tego pozytywnego. Żeby networking dobrze działał, potrzebne są relacje. Żeby mieć relacje, potrzebna jest jakaś określona liczba kontaktów i to zależy, kto ile potrzebuje. To ty mówisz, że masz trzy i pół tysiąca, ja mam na LinkedInie około osiem tysięcy, ale ogólnie dwadzieścia dwa i pół tysiąca kontaktów w moim Excelu, ponieważ jak bywam na konferencjach, wymieniam się jakimiś wizytówkami i tak dalej, to to później trafia do mojego Excela, żebym mógł tym jakoś zarządzić. I od razu powiem, mój bardzo dobry kolega Paweł Jaczewski, który przeczytał chyba wszystkie książki świata, on zawsze mówi, żeby takie duże liczby do czegoś porównywać.
Mhm.
W jednej z książek też to wyczytał, więc wyobraźcie sobie, drodzy słuchacze, że żeby w Polsce wioska mogła stać się miastem, potrzebuje dwa tysiące mieszkańców. Więc ja znam jedenaście i pół miasteczka w całości.
Mhm. Mhm.
I to jest potężna grupa ludzi. I teraz co to znaczy ja znam? To znaczy, że ja się z nimi zetknąłem. Nie ze wszystkimi jestem w stanie utrzymać kontakt.
Profesor Robin Dunbar, antropolog z Oksfordu, zbadał i policzył, że w ogóle jesteśmy w stanie utrzymać tylko sto pięćdziesiąt ciepłych relacji, no, dokładnie sto czterdzieści osiem, ale to się zaokrągla do stu pięćdziesięciu i często się o tym mówi liczba Dunbara.
Mhm.
Na tyle nam pozwala nasz mózg. Więcej po prostu się nie da zarządzić większą liczbą relacji, większą liczbą kontaktów jak najbardziej. I do tego wykorzystujemy takich narzędzi jak C R M, czyli taki system do zarządzania relacjami z klientami, tak, bo to za sprzedaży się wywodzi, więc klasycznie tak to wygląda, ale do tego wykorzystujemy nasze social media, do tego możemy wykorzystywać wizytownik jakiś czy karton po butach damskich, bardzo się sprawdza, na wizytówki. To po prostu jest, nie wiem kto to wymyślił, ale doskonale się mieszczą, więc ja mam parę takich kartonów po butach, żona się cieszy, ona kupuje buty, a ja zabieram kartony i umieszczam tam wizytówki. Więc to wszystko jest system zarządzania kontaktami, natomiast relacji tak czy inaczej możemy mieć maksymalnie sto pięćdziesiąt takich bliskich, że rzeczywiście znamy się, jesteśmy gotowi wspólnie coś ze sobą zrobić.
Mhm. To tak się teraz zastanawiam, do czego może się przydać taka duża sieć kontaktów, bo ty w swojej książce piszesz o, z tego co pamiętam, co najmniej trzech takich dużych polach, na których ta sieć kontaktów może się przydać. Powiedz trochę o tym, do czego służy nam dobra sieć kontaktów.
Do poszukiwania pracy, do poszukiwania kandydatów do pracy, do sprzedaży, do rozwijania biznesu szerzej niż tylko sprzedaż, bo dobrzy dostawcy też są nam potrzebni. My możemy zarabiać więcej prowadząc biznes, nie tylko kiedy sprzedajemy drożej, ale też kiedy kupujemy nasze komponenty taniej niż wcześniej na przykład. No i jest jeszcze oczywiście coś takiego jak networking towarzyski, czyli po prostu, żebyśmy mile się czuli podczas różnych imprez, choćby rodzinnych, żeby było przyjemnie, żeby nie rozmawiać o tematach zakazanych. Są takie trzy tematy, myślę, że wszyscy się domyślają: seks, polityka, religia, zakazane. No oczywiście jak ktoś chce się kłócić, to proszę bardzo, nikt nie będzie zakazywał.
Mhm.
Natomiast no, nie o to chodzi w budowaniu relacji, żeby się kłócić, więc takie szerokie obszary. Jeden to kariera, drugi to biznes, trzeci to networking towarzyski.
Mhm. Myślę, że nie każdemu jest łatwo budować sobie taką sieć kontaktów, bo niełatwo jest mu wchodzić w takie relacje, które będą e, początkiem czegoś, tak? No i teraz pytanie do ciebie, jakie umiejętności warto mieć, żeby zbudować taką sieć kontaktów? Co w sobie rozwinąć, żeby móc wystartować z takim planem jak dobry networking?
To jeśli pozwolisz, powiedziałaś, że nie każdemu jest łatwo. Ja powiem więcej, każdemu jest trudno.
Mhm.
Ludziom się wydaje, że trudno to jest introwertykom, bo mają taki problem, żeby się przełamać.
Swego rodzaju piękny mem widziałem w internecie. Networking się skarży, czemu wszyscy mówią, że mam bardziej wyjść do ludzi, a nikt nie mówi ekstrawertykom, żeby może się zamknęli i posłuchali innych. Więc uwaga, ekstrawertycy też mają trudność.
Mhm.
Ekstrawertycy mają trudność w budowaniu relacji w ten sposób, że oni uwielbiają dużo mówić, mówić o sobie i to jest wtedy droga w jednym kierunku tylko, a budowanie relacji jest drogą dwukierunkową. Więc jest taka jedna, jedna kompetencja, którą zarówno introwertycy, jak i ekstrawertycy powinni włączyć, żeby lepiej budować relacje. I to jest po prostu, uwaga, każdy z nas to potrafi, ciekawość. Jeżeli będziemy ciekawi drugiej osoby, to na pewno zbudujemy relacje. Teraz introwertyk, jeżeli będzie ciekawy, to się otworzy na innych. A ekstrawertyk, jeśli będzie ciekawy tej drugiej osoby, to po prostu się czasami przymknie i posłucha innej osoby.
Mhm. Pięknie. No myślę, że rzeczywiście ta ciekawość, ja bym jeszcze do tego dołożyła dziecięca ciekawość, czyli taka nie zakładająca tego, że coś wiem. Dlatego, że my często w relacji, jak z kimś rozmawiamy, to nam się wydaje, że jak ktoś nam poda nazwę swojego stanowiska, a to już wiem, czym ty się zajmujesz. A dziecko by dla-, dalej pytało, ale co dokładnie, ale co robisz, czym się zajmujesz? Tak więc myślę, że to rzeczywiście bardzo cenna podpowiedź. No ale to może wróćmy jeszcze na chwilę do tych introwertyków. Powiedz, co, co jeszcze robić, będąc introwertykiem, kiedy te kontakty są takie obrzydliwe, kiedy nam się tak bardzo nie chce i kiedy mamy takie poczucie, że to jest coś, co jest dla nas nienaturalne, a mimo tego chcielibyśmy mieć dobrą sieć, dlatego że ona się przydaje przecież.
To nie kontakty z innymi ludźmi są obrzydliwe, to my jako introwertycy, bo ja z natury jestem introwertykiem, chyba jestem jedynym człowiekiem zajmującym się networkingiem zawodowo w tym kraju, który jest introwertykiem, wszyscy inni są ekstrawertykami. Więc to nie jest tak, że kontakty z innymi ludźmi są obrzydliwe. Dla nas trudne i wymagające tak zwanego roz-, wychodzenia ze swojej strefy komfortu jest przełamanie swoich własnych barier i ograniczeń. Introwertycy, którzy głęboko w siebie się wpatrują, są bardzo krytyczni w stosunku do siebie, bardziej niż ekstrawertycy, więc za każdym razem myślą, że popełnili błąd, że może nie tak się zachowali jak należy i tak dalej, i tak dalej. Prawda jest taka, że każdy myśli przede wszystkim o sobie i jeżeli podejdziecie na evencie do kogoś i zrobicie coś nie w stu procentach tak, jak należałoby zrobić, to wy wewnętrznie się biczujecie, że zawaliliście na całej linii, a na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent pozostali ludzie w ogóle nie zauważyli, że zrobiliście coś nie tak, jak można by było zrobić, tak, że mogliście zrobić to lepiej. No naprawdę nie ma wielkiej filozofii w networkingu. Dużą kwestią jest to, żeby się przełamać. No i bardzo ważna rzecz. Mamy dwa rodzaje networkingu, zwłaszcza po dwa tysiące dwudziestym roku.
czy tam dziewiętnastym, jak nazwa sugerowała tego, o czym wszyscy już wiedzą, o czym myślę, bo wcześniej networking był bardzo mocno offline'owy, czyli chodziliśmy na eventy, konferencje, targi, fora biznesowe i tak dalej.
Mhm, mhm.
Natomiast po tym przełomowym momencie bardzo mocno otworzył się networking online, czyli na przykład LinkedIn. LinkedIn jest jedynym portalem do profesjonalnego networkingu. Wszystkie inne portale social media są bardziej towarzyskie niż stricte biznesowe. Nie ma sensu może dzisiaj za bardzo się zagłębiać, dlaczego tak uważam a, i dlaczego uważam, że nie wiem, Instagram, czy to TikTok, czy Twitter to, to, to nie są tego typu social media. Natomiast to, co jest istotne, introwertykom będzie łatwiej zacząć na LinkedInie, a później to na przykład przenieść do życia realnego. Jest cała masa takich spotkań, na przykład LinkedIn Local. W różnych miastach są organizowane spotkania na żywo dla ludzi, którzy się poznają w LinkedIn, na LinkedInie i są zapraszani, żeby się poznać też na żywo. A ostatnio jeden z moich znajomych postanowił zorganizować pierwszy światowy zjazd introwertyków.
Mhm.
I uważa, że to już nie wypaliło, ponieważ w pierwszym dniu, kiedy to ogłosił, zapisało się kilkanaście osób, więc będą tam ludzie, co oznacza, że to już nie będzie tak introwertycznie, jakby się wydarzało, wydawało.
No tak.
I teraz idea jest właśnie taka, żeby spotkali się tam ludzie, którzy się znają z LinkedIna. Albo jest coś takiego jak szczyt LinkedIn, który Marcin Banaszkiewicz organizuje. Tam również mają się spotykać ludzie w dużej mierze, którzy się znają z LinkedIna i jest okazja, żeby się poznać na żywo. Introwertyk ma problem z pierwszym kontaktem, ma wyzwanie z pierwszym kontaktem. Kiedy już się z kimś dobrze czuje, kiedy już trochę się zna, to nagle okazuje się, że to nie jest wcale taki duży problem, że można to zrobić. Więc introwertykom polecam nawiązywać relacje online'owo i potem przenosić je do offline'u. Będzie łatwiej. Natomiast jeżeli chcemy jako introwertycy brać udział od razu w takim networkingu offline, no bo z pracy czy, czy w związku z naszymi planami związanymi z karierą zawodową potrzebujemy pójść na jakiś event, na przykład targi pracy, to polecam spojrzeć w agendę i przyjść pół godziny przed rozpoczęciem. I w ten sposób będziesz pierwszą osobą, która przyszła i wszystkie inne, które przychodzą, będziesz poznawać pojedynczo. Natomiast jeśli przyjdziesz, to niestety najczęstszy błąd introwertyków, już kiedy cała rejestracja się zamknęła, już niemalże już się wszystko zaczyna, to zobaczysz salę stu, dwustu, trzystu, pięciuset czy tysiąca osób, wszyscy obcy i się przerazisz. Wystarczy przyjść trochę wcześniej, poznajesz wszystkich pojedynczo i w momencie, kiedy jest trzysta osób na sali, ty się rozglądasz i widzisz, że już jakoś przeszło. Nie wiesz, kiedy się pojawili, więc cię to nie bolało, bo zawsze byłaś czy byłeś zajęty rozmową z jedną czy z dwiema osobami. Z jedną czy z dwiema da się pogadać, ale poznać trzysta naraz to już jest trudne. Więc lepiej przyjść wtedy, kiedy jest jedna, dwie i tak po jednej, dwie dochodzą. Wtedy damy radę to zrobić.
Bardzo cenna podpowiedź. A powiedz jeszcze, jak zacząć, kiedy podchodzimy do kogoś, o co zapytać, co powiedzieć, jak zacząć?
Jak stoi jakaś osoba albo grupka osób, to wystarczy podejść podczas takiego eventu i powiedzieć: cześć, czy mogę się przyłączyć?
Mhm.
No i dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 dziewięć, że się zgodzą, powiedzą zapraszamy. Albo tak, oczywiście. I wtedy możecie powiedzieć, o czym rozmawiacie. I już oni dalej sobie będą mówili i introwertyk wtedy może na spokojnie się przysłuchiwać, uśmiechać i w ten sposób też budować relacje. Jak cię zapytają, o czym ty się zajmujesz, no to też powiedz takie krótkie elevator pitch, ale nie długie, introwertyku. Przejdź od razu do tego, żeby zadać jakieś pytanie. Dobrą bronią introwertyka, bronią w tym znaczeniu, że może się obronić właśnie taką tarczą, jest zadawanie pytań otwartych. Niech ci ludzie jak najwięcej mówią. Jesteście na jakimś evencie, możecie zapytać, a co dzisiaj polecacie, którą prelekcję najbardziej? No i niech każdy się wypowie, którą prelekcję najbardziej poleca, prawda? Albo jeżeli jesteście na targach pracy, to a polecacie, do którego stoiska podejść? Więc zadawajcie pytania introwertycy, ekstrawertycy będą szczęśliwi, że mówią, a wy będziecie szczęśliwi, że słuchacie i każdy zadowolony. Jest jedno bardzo ważne słowo, na które ja zawsze stawiam i tym słowem jest konwencja. Konwencja oznacza, że jest jakieś kulturowe uwarunkowanie dotyczące danej sytuacji społecznej. I zawsze możecie zagrać taką osobę niepewną siebie, taką miłą, kulturalną, na zasadzie, że nie chce nikomu na odcisk nadepnąć, więc kiedy podchodzimy do kogoś i nie wiemy, jak zagadać, to też możemy powiedzieć: przepraszam, słyszałem, że tu jest konwencja networkingowa i że należy podchodzić i się poznawać.
Mhm, mhm.
Czy dobrze rozumiem?
Dobry pomysł.
I ludzie powiedzą: tak, dobrze rozumiesz.
Dobry pomysł.
Jeżeli zaczynacie mówić cokolwiek i ludzie dziwnie na, na was patrzą, bo zaczęliście na przykład mówić swoje elevator pitch i zauważyliście po mowie, mowie ciała, że ludzie dziwnie spojrzeli, to możecie powiedzieć: ojejku, przepraszam, bo ja myślałem, że tu jest konwencja networkingowa, że teraz każdy będzie się tak przedstawiał po kolei, to przepraszam, jeśli zrobiłem błąd. I znów ludzie lubią być mili, kulturalni, ludzie lubią się czuć, teraz powiem brutalnie, ale taka psychologia trochę e, lepsi, niekoniecznie od innych, ale po prostu lepsi, więc kiedy wy im powiecie coś takiego, ojejku, przepraszam, nie chciałem nadepnąć na odcisk czy coś takiego, to oni natychmiast powiedzą, a nie, nic się nie stało, ale fajnie, że tak zacząłeś, no to może rzeczywiście to wprowadźmy. I nagle pójdą za wami. Tak więc y, słowo przepraszam bardzo dużo możliwości otwiera, a później słowo konwencja, czyli powoływanie się na konwencję, jest takim, dlaczego coś robimy. Polecam książkę Simon Sinek, Zacznij od dlaczego. Kiedy mówimy ludziom, dlaczego coś chcielibyśmy, aby zostało zrobione, to oni są w stanie to bardziej przyjąć, niż jak tylko wydamy jakieś polecenie, nie mówiąc, dlaczego tego oczekujemy.
To powiedz jeszcze może na zakończenie, o czym jest Twoja książka, jaki jest jej tytuł i co możemy tam znaleźć.
Książka nazywa się Event Working i pod tytułem to jest praktyczny poradnik dla przedsiębiorców, handlowców i menadżerów i chodzi w niej o to, w jaki sposób na eventach robić networking. Więc słowo event working wymyśliłem. Zaczynam się zastanawiać, czy to jest dobre, czy nie, ponieważ kiedy ktoś szuka książek o networkingu i nie wie o niej, to jej nie znajdzie, bo mu algorytmy nie podpowiedzą, więc ostatnio zaczynam się łapać na tym, że może to nie było dobre. Natomiast ja z premedytacją chciałem użyć innego słowa, ponieważ networking ma bardzo dużo negatywnych również konotacji. Networking jest nierozumiany, networking jest mylony z całą masą różnych rzeczy, różnych zjawisk. Dziś na przykład publikowałem posta, nie wiem, czy mogę powiedzieć, nagrywamy to drugiego maja, publikowałem posta na LinkedInie o tym, że networking nie jest multilevel marketingiem, czym się różni, gdzie są podobieństwa, bo gdzieś tam są, ale też czym się różni, więc ja specjalnie unikałem trochę słowa networking, uciekałem od niego, ponieważ tak jak powiedziałem na początku, każdy może mieć własną definicję networkingu.
Tak, tak.
Ja swoją mam. Moja książka jest właśnie o tym, czym dla mnie networking jest i co można zyskać. Przede wszystkim w zakresie rozwoju biznesu, no bo to jest książka dedykowana, czy lepiej powiedzieć przeznaczona, o tak po polsku. Jest to książka przeznaczona dla handlowców, właścicieli firm, którzy sami sprzedają, dla menadżerów. Natomiast jeśli ktoś chce zmiany w swojej karierze, to też znajdzie tam mechanizmy, które są te same w gruncie rzeczy, tylko na innych polach wykorzystywane. Nie na evencie pod tytułem konferencja, tylko na evencie pod tytułem targi pracy. Więc jak najbardziej też można.
Mhm. Cieszę się, że trochę odczarowaliśmy ten networking, dlatego że rzeczywiście mnie się zwykle networking kojarzy z oszołomstwem, z tym, że ktoś biega po tym korytarzu i tylko wyciąga wizytówki i mówi cześć, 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 ale kompletnie się nie interesuje. Z takimi networkerami miałam do czynienia do tej pory, kiedy widziałam taki rozbiegany wzrok i ja jako introwertyk miałam takie wrażenie, że chcę się skupić na tym drugim człowieku, a tutaj się nagle okazywało, że on tak rozbieganym wzrokiem patrzył do wszyst-, na wszystkich dookoła. I bardzo źle mi się to kojarzyło. Cieszę się, że trochę oczarowaliśmy ten networking.
To na zakończenie pozwól, że powiem, że zdarzało mi się, ludzie tego oczywiście nie mówią wprost, ale zdarzało mi się, że też otrzymywałem takie informacje zwrotne trochę tak zakulisowo, za plecami, że ja to nie jestem wcale dobrym networkerem, bo tak stoję z grupą ludzi, cały czas z nimi rozmawiam, zamiast obskoczyć dziesięć innych grupek, porozdawać wizytówki, pozbierać i tak dalej. Dlaczego o tym mówię? Ekstrawertycy inaczej robią networking niż introwertycy. Networking to jest zbiór narzędzi i bardzo dużo zależy od człowieka, który wykorzystuje te narzędzia, jak będzie nam się kojarzył, jak będzie nam wy-, dla nas wyglądał. Złota zasada mówi: traktuj innych tak, jak chcesz być traktowana.
To jest zła zasada w networkingu. W networkingu po-, poprawna zasada to zasada platynowa. Traktuj ludzi tak, jak oni chcieliby być traktowani. Więc kiedy rozmawiam z ekstrawertykiem, to staram się podnieść swoją energię. Kiedy rozmawiam z introwertykiem, to mogę rozmawiać naturalnie, bo sam introwertykiem jestem. Natomiast ekstrawertykom radzę, jeśli rozmawiacie z ekstrawertykami, bądźcie sobą, ale jeśli rozmawiacie z introwertykami, to obniżcie swoją energię życiową trochę, żeby tych biedaków introwertycznych nie przestraszyć.
Mhm.
Nas, introwertycznych biedaków.
Biedaków, tak, tak, tak.
<laughs>
No, no, no. Dokładnie. Dobrze. E, czasami zadaję jeszcze na koniec takie pytanie, które myślę, że w tym momencie też będzie ciekawe. O co cię nie zapytałam w kontekście networkingu, a myślisz, że warto byłoby dodać jeszcze?
Gosia, ja siedemnaście lat się tym zajmuję. Naprawdę chcesz, y, otworzyć tę puszkę Pandory?
<laughs> Daj jakiś hint jeden.
Jejku, nie mam pojęcia, musiałbym się bardzo mocno zastanowić. O, na przykład nie zapytałaś, jak można tak wdrożyć strategię poszukiwania pracy przez networking.
Mhm.
No ale potrzebowalibyśmy drugiego podcastu na to.
Powiedz proszę. A, <laughs> to może jedna wskazówka.
Powiem na, na, jedna wskazówka. Trzeba znaleźć w internecie, nie jest łatwo, ale da się, książkę Michelle Coulier pod tytułem Networking. To jest świetna konsultantka kariery, która pokazuje, jak wykorzystać networking do tego, żeby znaleźć pracę, która będzie nas satysfakcjonowała.
Mm, świetnie, bardzo Ci dziękuję. Super. E, myślę, że to były ważne podpowiedzi, bardzo cenne, także dzięki Ci serdecznie, Arturze, za to spotkanie i do zobaczenia gdzieś w sieci, rozumiem.
No mam nadzieję, że w sieci i że na żywo również będzie okazja. Dziękuję serdecznie za zaproszenie.
Jak najbardziej. Dzięki serdecznie.
Słuchasz podcastu Pani od zmiany.